Jeszcze widzę taki mundur leśnika.
czterdzieści lat przepracowałem, to już muszę posłużyć dalej.
Może. Nie wiadomo, nie, na wszelki wypadek.
To prawdziwa radość widzieć w jednym czasie, w jednym miejscu tysiące ludzi, których połączyła praca, troska i szacunek dla naszej przyrody. W tegorocznej pielgrzymce towarzyszy nam hasło Mocni nadzieją. Jego wymiar duchowy jest oczywisty, ale wydaje mi się ono również adekwatny w kontekście dziewięćdziesięciolecia naszej organizacji.
Od dwudziestu lat zagospodarowujemy naszą wolność. Wolność, o którą dzisiaj musimy się troszczyć bardziej być może niż kiedykolwiek od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Bo wolność nie jest dana raz na zawsze. Myślę, że potrafimy w odpowiedni sposób, z szacunkiem i rozsądkiem czynić sobie ziemię poddaną również w naszych, w naszych lasach.
Po słowach wypowiedzianych przez dyrektora Lasów Państwowych, dyrektora generalnego, a także po słowach pana ministra, przystępujemy do złożenia Najświętszej Ofiary. Zbieramy wszystkie intencje, z którymi przybyliśmy na to szczególne miejsce do Matki Najświętszej.
Anno Domini dwa tysiące czternasty to rok szczególnie ważny dla polskich leśników. Misja Lasów Państwowych jest ponadczasowa i dlatego też w dobie gospodarki rynkowej nie możemy zapominać o ludziach. Lasy funkcjonują na zasadach samodzielności, samofinansowania, ale też, jak wiemy, ten haracz muszą płacić. Teraz również wspierają budżet państwa. Czy tylko to będzie z korzyścią dla lasów?
Do ołtarza zbliża się symboliczna procesja z darami, w której dyrektor generalny Lasów Państwowych wręcza ostatnią wieczerzę wrzeźbioną na łopacie łosia, a także Dyrektor z Katowic Kazimierz Szaflaj, zastępca dyrektora w Katowicach Maria Michalska, zegar z kozicą na łopacie Daniela. Pracownicy Nadleśnictwa Kłobuck w imieniu wszystkich leśników niosą w koszach dary lasu i kwiat. Krajowa Sekcja Pracowników Leśnictwa N S Z Z Solidarność, a także Krajowy Sekretariat Zasobów Naturalnych, Ochrony Środowiska i Leśnictwa w darze ołtarza niosą wizerunek Chrystusa namalowany na drewnie. Związek Leśników Polskich niosą w darze ołtarza kosze z owocami lasu.